Witajcie widzowie, dzisiaj będziemy grali w Need for Speeda. I ogólnie no to jak zawsze to pokażę wam Porsche, to jest auto, bo i jakby co, no to pokażę wam, to auto jest fajne, nie? Moim zdaniem ładnie wygląda i pokażę wam, jak się nim jeździ. No co jest, czekajcie, czekajcie chwilę, coś. O, już jest dobrze. Znowu na padzie gram. Ej, fajna, fajna cutscenka. Jeszcze takiej to nie widziałem. Dobra. Ale to auto nie jest jakieś super szybkie, ale też nie jest jakieś super wolne i ogólnie to chyba będę pierwszy. No i już pierwsze miejsce. I już nie zauważyłem. Biję się o pierwsze miejsce, o trzecie, przepraszam. Nie ma. Ja będę miał drugie miejsce. No i grunt to w nic nie uderzyć. Bije się o pierwsze miejsce. Szczerze mi powiadomienia przychodzą, ale nie mamy jak inaczej. O, jestem trzeci. O nie, tak się bawić nie będziemy. I już jestem pierwszy. Jak widać, się nauczyłem grać. Nie pytajcie, ile czasu wczoraj grałem, żeby się nauczyć grać na padzie. Jak to skubaniec? Nie dam mu tak łatwo, nie? Nie damy? Widzowie? Widzowie? O wy, o ty, o ty, o ty, o ty, o ty, o ty. O, owy, owy. No i... Dobra. Idziemy. Jezu, jak ja palę gumę. Nie powinno się tak jeździć. Ale to jest Need for Speeda, więc... To jest wszystko za darmo. Chciałem uderzyć, ale no jak wyszło, tak wyszło. I pum. Lubię się pobawić na końcu. No jedziemy. Brum, brum. Brum, brujemy.
I patrzcie, co mogę fajnego zrobić. Na śkróty, na śkróty, każdy lubi śkróty. Tu w ogóle w tej grze jest tak... Tutaj jest słaba przyczepność. Ile mam koni mechanicznych? Nie wiem, ile mam koni mechanicznych. To pewnie będą pytania, ile mam koni mechanicznych w tym aucie, że tak szybko jechałem. Na początku to ja odpowiadam, nie wiem, ile mam koni mechanicznych, nie? W tym aucie. W ogóle czemu ja to powiedziałem? Hello, Ian. Renault Scenic spadła. Oczywiście nie hejtuję Renault Scenic, bo nie było, tylko po prostu w tej grze nie lubię tych aut takich dodatkowych. No bo one drażnią mnie to bardzo. Już 3 minuty jedziemy, o widzowie. I patrzcie na to. Z boczku pchu. I jeszcze w znak. I teraz zrobię tak, żebym miał giga trudno. Wezmę naj... Co jest? Czekajcie chwilę. Czekajcie, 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 czekajcie. O! Co jest? O, dobra. <laughs> Spadłem mi się coś. Biorę najtrudniejszą mapę dla mnie. Co to nie wiem. I biorę jeszcze najgorsze auto w tej grze, które jest szybkie, ale bardzo łatwo wpada w poślizg. O kurczę. Patrzcie. Czy to jest ten Fiat, którym przed chwilą jechałem? Nie. I patrz. I ogólnie no to jedziemy i no to jest dosyć szybkie. To jest fakt, ale patrzcie. Jeden zły ruch i patrzcie, co się dzieje. O co mi tam? O Jezu, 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 Jezu. Poślizg. Właśnie dlatego to auto jest głupie. No to znaczy nie lubię tego auta po prostu od tego. Jedziemy, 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 jedziemy. O, patrzcie, co mogę zrobić, widzowie. Tylko to chyba tylko z tej strony działa.
Oczywiście ja teraz się tak bawię. I oczywiście aż 7 wyświetleń chyba miał tam poprzedni film. I aż jedną łapkę w górę. Nie osądzajcie mnie, że jestem słabym youtuberem, bo ja dopiero zacząłem nagrywać około pół miesiąca temu. W ogóle, bo ja miałem dużą przerwę. No, miałem sporą przerwę. Bo mało nagrywałem. I ogólnie no to mój kanał polega na tym, że robimy różne takie rzeczy, jak na przykład jeżdżenie autami, takimi rzeczami. I często się zamienia to w jakieś trudne rzeczy. No na przykład widzicie już i za niedługo chyba sobie pobiorę nowszą wersję tego <laughs> Need for Speeda, bo to jest tragedia. Są tylko 4 auta i 3 mapy. I są boty zamiast ludzi. To też jest dużo. <gasps> Ciężarówka! Ciężarówka! Bo ja wam coś pokażę, widzowie. Tylko nie wiem, czy nadal jestem, bo oni co jakiś czas to na... I patrzcie. I patrzcie, jak się ekran zbuguje. O! Miałem wysoko. Mogłem sobie na dach zobaczyć. O, tak też. Ten pad to w ogóle klapki. Ej, widzowie, czekajcie, czekajcie, widzowie, chwilę, bo się... O Jezus Maria, zdarzyła się awaria z tym padem. Chwilę. Chwilkę, widzę. Bo klapka mi zginęła i teraz coś tak średnio łapie ten pad. Ja nie dziwię się, jak to jest chiński pad. A ja mam challenge. Ogólnie to wyłączę tego pada. O, wyłączony, nie chodzi. I będę grał na WSDA, nie? Nie działa, tylko strzałkami. Widzicie, jaka to jest tragedia na strzałkach? Patrzcie. Trudno wyjść z poślizgu. I tak średnio się gra. Ja będę teraz dużo wolniej jeździł. W ogóle moje ręce, jakbyście to widzieli.
Szkoda, że tego nie widzicie, nie? Czemu ja mam niby 120, 190 koni mechanicznych? To chyba będzie ostatnia rundka, tylko nie wiem. A, spadła mi auto. Oczywiście to jest tylko gra, jakby ktoś się użalił, że ktoś ma takie auto i ja je rozjechałem, to to jest tylko gra, jakby co, ja auta szanuję. Dobra, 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 dobra. Niewygodnie się tak gra na strzałkach, tak mnie bolą ręce od niego. Fotoradar, nienawidzę fotoradarów. No ja będę jechał tak max 5, max 90 na godzinę, no może 100. Widzicie. Mało się korzysta z tych strzałek u nas i... No i jest jak jest. I to mocno jak jest, jak jest. Oj, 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 to jest Renault Scenic mi się wydaje, albo Volkswagen tam taki bardzo podobny do Scenika. No ja ogólnie to się zablokowałem. Muszę. Przepraszam widzowie, ale muszę. Czekajcie. Czemu to się nie... Dobra, jedziemy. Teraz gram na padzie. To od razu. Sorry za wyświetlacze. Za to, co mi się wyświetla. Ile można sprawdzić tam kota w tle, bo ja mam kota ogólnie. I poczekajcie chwilę, widzowie, bo się stała awaria. Dobra, widzowie, tak jak było, tak jest. I ogólnie zdarzyła się mała awaria. Ale nie będę mówił, bo to jest zbyt głupie. No dobra, powiem. Kot mi tak miauczał, że musiałem go przytulić na 5 minut. Bo było smutno, bo ten... Było smutno bardzo. Bo sam był i nie miał kto się z nim pobawić. Ej, tej cutscenki to ja nie widziałem, tak szczerze. O Jezu, to było tak dziadowsko zrobione.
W ogóle po tej rundce wam pokażę tego mojego kota. <laughs> Kłota. O Jezu. No bo te shorty, możecie sobie wejść w shorty i zobaczycie. I ja ogólnie niektórzy mogą się zdziwić, że ja to tak, to ja nagrywałem po angielsku czasami i ogólnie no to, ale tak to jestem z Polski. Polska górą. No i patrzcie, to jest ogólnie mój cotek. Bawi się mruczuś. No mówimy, ale każdy na niego mówi mucuś. <laughs> I dobra, ostatnia runda i widzowie serio, bo ja mam max 15 minut mogę nagrywać, nie wiem, tak YouTube zarządził. Albo nie, po prostu będę musiała niestety kończyć z wami, bo już mi za długo nie zostało i się boję, że mi wywali konto. No to pa, piątka.